Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak codzienne, zwyczajne czynności mogą wpływać na twoje życie seksualne? Większość mężczyzn wierzy, że utrata erekcji, zmniejszenie wrażliwości czy problemy w łóżku pojawiają się dopiero z wiekiem, z powodu stresu, zmęczenia albo braku hormonów. Ale prawda jest taka, że w wielu przypadkach przyczyna leży w czymś znacznie prostszym, w sposobie, w jaki myjesz swój penis. Tak, dobrze przeczytałeś. Jeden niewinny nawyk, powtarzany latami pod prysznicem, może stopniowo niszczyć twoją sprawność seksualną, zwiększać ryzyko infekcji i prowadzić do bolesnych stanów zapalnych, których mężczyźni często nawet nie kojarzą z higieną. Witaj na kanale Zdrowie i Życie, miejscu, w którym rozmawiamy o zdrowiu bez wstydu, bez oceniania i bez medycznego żargonu. Jeśli tu jesteś, to znaczy, że dbasz o siebie lub o kogoś bliskiego. I to już jest pierwszy krok w dobrą stronę. To, o czym dziś porozmawiamy, dotyczy bezpośrednio Twojej pewności, męskości, relacji i jakości życia. Może pomóc Ci uniknąć problemów, o których wielu mężczyzn dowiaduje się za późno. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie i napisz w komentarzu, czy ten temat Cię dotyczy. Dzięki temu będziemy mogli przygotowywać treści, które naprawdę mają znaczenie. Większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy z tego, jak ogromne znaczenie ma sposób, w jaki dbają o higienę penisa dla jakości erekcji, odczuwania przyjemności i ogólnej sprawności seksualnej. Penis nie jest zwykłą częścią ciała. To obszar z jedną z największych koncentracji zakończeń nerwowych, jakie istnieją u człowieka. Te zakończenia nerwowe odpowiadają za pobudzenie, za sygnały wysyłane do mózgu, za moment, w którym ciało mówi: tak, jestem gotowy. Kiedy są zdrowe, wrażliwe i odpowiednio chronione, reakcja seksualna jest naturalna, silna, spontaniczna. Ale kiedy zostają uszkodzone przez nieodpowiednie kosmetyki, nadmierne tarcie, zbyt gorącą wodę lub bakterie rozwijające się pod napletkiem, cały proces zaczyna się psuć powoli, niemal niezauważalnie. Mężczyzna zauważa, że potrzeba więcej czasu na pobudzenie, że erekcja nie jest już tak sztywna jak kiedyś, że orgazm daje mniej satysfakcji. Często wini wiek, stres, problemy hormonalne, ale nie dostrzega, że jedną z najczęstszych i najbardziej ignorowanych przyczyn jest po prostu sposób, w jaki codziennie myje swoje intymne okolice. Aby zrozumieć, dlaczego to takie ważne, trzeba wiedzieć, że skóra penisa i napletka jest pokryta naturalną warstwą ochronną. To cienka, delikatna błona, która utrzymuje prawidłowe pH, chroni nerwy przed podrażnieniem i zapobiega nadmiernej utracie wrażliwości. Ta warstwa jest bardzo łatwa do zniszczenia, szczególnie jeśli używa się żeli pod prysznic z intensywnymi substancjami zapachowymi, parabenami, alkoholem lub detergentami, które zostały zaprojektowane do usuwania tłuszczu z powierzchni skóry.
Problem polega na tym, że penis nie powinien być odtłuszczany. Kiedy ta naturalna bariera zostaje zmyta, skóra zaczyna się bronić, pogrubiając naskórek. To sprawia, że powierzchnia staje się mniej wrażliwa, receptory czuciowe wysyłają słabsze sygnały, a mózg odbiera mniej pobudzenia. Efekt? Słabsza erekcja, mniejsza przyjemność, więcej frustracji. Mężczyzna może mieć wrażenie, że musi się bardziej postarać, ale problem nie leży w psychice, lecz w fizjologii. Kolejnym elementem, który wpływa bezpośrednio na sprawność seksualną, jest stan napletka. Napletek pełni bardzo ważną rolę. Utrzymuje główkę penisa w środowisku o stabilnej wilgotności i pH, co pomaga zachować jej delikatność i wysoką wrażliwość na dotyk. Jeśli podczas mycia napletek jest odciągany zbyt gwałtownie lub jeśli robimy to na siłę, może dochodzić do mikrourazów. Te maleńkie pęknięcia często nawet nie są widoczne gołym okiem, ale w dłuższym czasie powodują bliznowacenie, a tkanka bliznowata jest sztywna, mniej elastyczna, mniej ukrwiona i znacznie gorzej przewodzi bodźce nerwowe. To nie tylko wpływa na jakość erekcji, ale również może prowadzić do stulejki nabytej, czyli sytuacji, w której napletek nie odsuwa się swobodnie, a każde pobudzenie może powodować dyskomfort lub ból. To jeden z najczęściej ignorowanych problemów, który rozwija się powoli i bez ostrzeżeń, a zaczyna się zwykle od lat niewłaściwej higieny. Na erekcję ogromny wpływ ma także przepływ krwi, a podczas nieprawidłowego mycia bardzo łatwo doprowadzić do podrażnień, stanów zapalnych i zakażeń, które uszkadzają naczynia krwionośne lub utrudniają ich rozszerzanie. Kiedy bakterie lub grzyby rozwijają się pod napletkiem, organizm reaguje stanem zapalnym, nawet jeśli nie odczuwasz bólu. Stan zapalny oznacza, że naczynia krwionośne w okolicy pracują inaczej, pompują mniej krwi, reagują wolniej, a wiązania nerwowe w obrębie ciał jamistych przestają działać tak efektywnie. To prowadzi do tego, co mężczyźni nazywają słabym wzwodem. Nie ma pełnego wypełnienia, penis jest bardziej miękki, trudniej utrzymać erekcję, a wrażenia podczas stosunku są wyraźnie mniej intensywne. I znowu, większość osób nie kojarzy tego z higieną, ale z rzekomo naturalnym spadkiem potencji. Tymczasem to często nie natura, a nasze codzienne nawyki. Kiedy mówimy higiena penisa wpływa na erekcję, nie chodzi więc wyłącznie o czystość, ale o ochronę struktur, które decydują o męskości, receptorów nerwowych, naczyń krwionośnych, elastyczności tkanki, wrażliwości skóry i równowagi mikrobiologicznej. Jeśli te elementy są zadbane, erekcja jest stabilna, silna i naturalna. Jeśli są zaniedbane, pojawiają się problemy, które większość mężczyzn traktuje jak przypadek, pecha, stres, a nawet koniec życia seksualnego. Tymczasem wszystko może zacząć się pod prysznicem w ciągu 30 sekund każdego dnia. Jednym z największych problemów jest to, że większość mężczyzn traktuje penis tak samo, jak traktuje ramiona, nogi czy tors, jako część ciała, którą wystarczy przemyć żelem pod prysznic i spłukać.
Tymczasem obszar intymny ma zupełnie inną strukturę biologiczną, inną gęstość zakończeń nerwowych, inną wrażliwość na temperaturę, środowisko chemiczne i tarcie. Dlatego pierwszy i najpowszechniejszy błąd to używanie zwykłych żeli do mycia ciała do higieny penisa. Te produkty są projektowane po to, by usuwać tłuszcz i zanieczyszczenia, rozpuszczać pot i sebum, co jest potrzebne na skórze pleców czy pach, ale niszczy naturalną powłokę ochronną penisa, pozostawiając go podrażnionym, wysuszonym, bardziej podatnym na mikropęknięcia i infekcje. Z czasem prowadzi to do pogrubienia naskórka, a pogrubiony naskórek to mniej receptorów nerwowych dostępnych na powierzchni, co oznacza mniejszą wrażliwość, trudniejsze pobudzenie i gorszą kontrolę nad erekcją. To właśnie dlatego wielu mężczyzn zauważa, że dawniej przyjemność była intensywniejsza, albo że kiedyś wystarczyło spojrzenie, a teraz potrzeba znacznie więcej bodźców. To nie wiek, to skutek lat nieprawidłowej higieny. Drugim częstym błędem jest zbyt energiczne, mechaniczne mycie główki i napletka, często połączone z tarciem gąbką, paznokciami lub szorstkim materiałem. Mężczyźni robią to automatycznie, czasem nawet z przekonaniem, że mocniejsze mycie to lepsze mycie. Tymczasem główka penisa i wewnętrzna strona napletka są pokryte cienkimi warstwami tkanek, które potrzebują ochrony, wilgotności i delikatności, aby pozostać wrażliwe i zdrowe. Zbyt intensywne tarcie prowadzi do mikrourazów, które nie dają objawów natychmiast, ale gromadzą się w czasie. Organizm reaguje na nie jak na każdą ranę. Tworzy tkankę bliznowatą. Tkanka bliznowata jest sztywna, pozbawiona elastyczności, ma gorsze ukrwienie, a co najważniejsze, ma mniej zakończeń nerwowych. W efekcie penis staje się mniej wrażliwy, a erekcja mniej stabilna, trudniejsza do utrzymania i mniej satysfakcjonująca. To proces powolny, często niezauważalny aż do momentu, gdy mężczyzna zaczyna odczuwać wyraźne pogorszenie jakości życia seksualnego. Trzecim błędem jest gwałtowne odciąganie napletka, szczególnie podczas kąpieli lub masturbacji, bez zrozumienia, że napletek jest strukturą o konkretnym zakresie ruchu, który u każdego mężczyzny może być inny. Wielu mężczyzn myśli, że napletek powinien odchodzić do końca i że jeśli coś ciągnie, to trzeba je rozciągnąć. W rzeczywistości takie działanie może prowadzić do mikropęknięć wewnętrznej blony napletka, które później bliznowacieją i prowadzą do stulejki nabytej, bólu podczas wzwodu, a nawet problemów z krążeniem krwi w obrębie żołędzi. Każdy, choćby niewielki uraz w tej okolicy, ma wpływ na to, jak penis reaguje na dotyk, na temperaturę i na bodźce seksualne. To jakby zmniejszać czułość instrumentu muzycznego, gra nadal jest możliwa, ale melodia traci głębię. Czwartym błędem, równie groźnym, jest niewysuszanie penisa po myciu. Wielu mężczyzn wychodzi spod prysznica, zakłada bieliznę i ubranie, pozostawiając napletek i przestrzeń pod nim wilgotną.
To środowisko idealne dla bakterii i drożdży, które rozwijają się w ciepłym, wilgotnym miejscu, gdzie dostęp powietrza jest ograniczony. Nawet jeśli nie ma nieprzyjemnego zapachu ani widocznego zaczerwienienia, stan zapalny może już trwać. Stan zapalny w obrębie penisa to nie tylko dyskomfort. To również zmiany w sposób działania naczyń krwionośnych i zakończeń nerwowych, które wpływają bezpośrednio na jakość erekcji. Mężczyzna może nie odczuwać bólu, ale zauważyć, że wzwód staje się krótszy, słabszy, mniej pewny. To właśnie cichy, przewlekły stan zapalny jest jednym z najczęstszych i najbardziej niedocenianych zabójców męskiej potencji. Piątym błędem, i to takim, który wielu mężczyzn uważa za dowód dbania o siebie, jest zbyt częste stosowanie perfumowanych dezodorantów lub pudrów w okolicach intymnych. Produkty te zaburzają naturalną florę bakteryjną penisa, której zadaniem jest ochrona przed infekcjami. Kiedy zostaje naruszona, dobre bakterie giną, a ich miejsce zajmuje flora patogenna, która sprzyja stanom zapalnym, pieczeniu, suchości i zmianom skórnym. Każda taka zmiana to kolejne zakłócenie dla receptorów czuciowych, które w końcu zaczynają wysyłać coraz słabsze sygnały. Im słabszy sygnał nerwowy, tym słabsza erekcja. Szóstym błędem jest przekonanie, że jak coś się dzieje, to samo przejdzie. Mężczyźni mają tendencję do ignorowania swędzenia, zaczerwienienia, suchości, pęknięć napletka czy niewielkiego bólu podczas wzwodu, jakby odwaga polegała na cierpieniu w ciszy. Tymczasem każdy z tych sygnałów to wołanie organizmu o zmianę. To właśnie ignorowanie tych pierwszych ostrzeżeń prowadzi do przewlekłych stanów zapalnych, bliznowacenia, pogorszenia krążenia i utraty wrażliwości. A to są już problemy, których nie da się cofnąć w kilka tygodni. Aby zacząć dbać o zdrowie penisa w sposób, który rzeczywiście wspiera erekcję, wrażliwość i komfort seksualny, trzeba przede wszystkim zrozumieć, że higiena nie polega na mocnym myciu, lecz na delikatności i świadomym traktowaniu tej części ciała. Penis to struktura, która łączy w sobie wyjątkowo delikatną skórę, wysokie ukrwienie i dużą koncentrację zakończeń nerwowych, więc cała jego funkcjonalność opiera się na tym, by utrzymać naturalną równowagę ochronną, zamiast ją niszczyć. W praktyce oznacza to, że mycie penisa powinno być łagodne, uważne i regularne, bez agresywnych kosmetyków, bez szarpania napletka i bez pozostawiania wilgoci, która może prowadzić do stanów zapalnych. Gdy te zasady stają się nawykiem, wiele problemów, które wydawały się koniecznym skutkiem starzenia lub pechem, zaczyna stopniowo ustępować. Poprawia się krążenie, zwiększa się wrażliwość, a erekcja wraca do swojej naturalnej siły. Pierwszą i najważniejszą zasadą jest używanie odpowiedniej temperatury wody. Większość mężczyzn bierze gorący prysznic, nie zdając sobie sprawy, że wysoka temperatura może osłabiać naturalną barierę skórną, wysuszać delikatne tkanki i powodować przejściowe rozszerzenie naczyń, które z czasem zwiększa podatność na podrażnienia. Najlepiej myć okolice intymne ciepłą, ale nie gorącą wodą, taką, która nie daje uczucia parzenia skóry.
To pozwala utrzymać prawidłową wilgotność tkanek, a jednocześnie usuwa pot, smegmę i bakterie, które mogą gromadzić się pod napletkiem. Drugą zasadą jest wybieranie właściwego środka do mycia. Zwykłe żele pod prysznic i mydła mają pH znacznie wyższe niż skóra penisa, co prowadzi do jej wysuszenia i uszkodzeń. Dlatego najbezpieczniejszą metodą jest mycie samej wodą. Tak, to wystarczające w większości przypadków. A jeśli ktoś chce użyć produktu myjącego, powinien to być płyn do higieny intymnej o neutralnym pH, najlepiej bezzapachowy, bez alkoholu i bez substancji pieniących. Delikatna piana i łagodne oczyszczanie pomagają zachować równowagę mikrobiologiczną skóry i zapobiegają rozwojowi drobnoustrojów, które mogłyby prowadzić do stanów zapalnych, swędzenia czy infekcji grzybiczych. Trzecią zasadą jest prawidłowe obchodzenie się z napletkiem. Napletek należy odciągać powoli i stopniowo, bez używania siły. Każdy mężczyzna ma inny zakres ruchu, który jest naturalny i zdrowy dla jego ciała. Jeśli podczas odciągania pojawia się dyskomfort, napięcie lub ból, to znak, że trzeba to robić bardziej ostrożnie i stopniowo. Główkę penisa i przestrzeń pod napletkiem myjemy opuszkami palców, delikatnie, bez tarcia. Ruch powinien być prosty, kontrolowany, tak jakbyśmy obchodzili się ze skórą, która może łatwo ulec podrażnieniu, bo taka właśnie jest. Celem jest usunięcie nagromadzonej wilgoci i bakterii, a nie agresywne czyszczenie. Czwarta zasada, która wydaje się banalna, ale jest kluczowa, to dokładne osuszenie penisa po kąpieli. Wielu mężczyzn pomija ten krok, wychodząc spod prysznica i zakładając bieliznę na wilgotną skórę. Jednak pozostawienie wilgoci pod napletkiem tworzy idealne środowisko do namnażania się bakterii i drożdży, co może prowadzić do nawracających stanów zapalnych, zaczerwienienia, pieczenia i swędzenia, nawet jeśli objawy są lekkie i ignorowane. Penis należy osuszyć delikatnie, używając miękkiego ręcznika, lekko przykładając go do skóry zamiast trzeć. Chodzi o to, by skóra była sucha, ale nie podrażniona. To drobny krok, który daje ogromną różnicę w dłuższej perspektywie. Piątą zasadą jest noszenie przewiewnej bielizny, najlepiej z bawełny lub materiałów, które odprowadzają wilgoć i pozwalają skórze oddychać. Zbyt ciasna bielizna, szczególnie syntetyczna, zwiększa temperaturę w okolicy intymnej, co osłabia naturalną odporność skóry i sprzyja infekcjom. Wyższa temperatura w tej okolicy obniża też jakość krążenia krwi i może wpływać na produkcję testosteronu oraz zdrowie jąder. Zmiana bielizny na bardziej przewiewną to prosty krok, który poprawia nie tylko komfort, ale i funkcje seksualne. Szósta zasada dotyczy uważności na sygnały ciała. Jeśli pojawia się zaczerwienienie, swędzenie, suchość, bolesność przy wzwodzie, nieprzyjemny zapach lub zmiana konsystencji wydzieliny, to nigdy nie jest nic. To sygnał, że równowaga została zaburzona.
W takiej sytuacji należy zmienić kosmetyki, poprawić sposób mycia, zadbać o osuszanie, a jeśli objawy nie mijają, skontaktować się z lekarzem urologiem lub dermatologiem. Wczesna reakcja zapobiega bliznowaceniu, utracie wrażliwości i pogorszeniu erekcji. Siódma, ostatnia zasada to regularność. Higiena penisa nie powinna być ani zaniedbana, ani przesadna. Najzdrowsza jest codzienna, delikatna rutyna, bez obsesji, ale z troską. Tak jak dbamy o zęby, serce czy skórę twarzy, tak samo warto traktować penis jako część ciała, która zasługuje na uważność i szacunek. Dbanie o penis to dbanie o męskość, pewność siebie, relacje i intymność. Kiedy skóra jest zdrowa, zakończenia nerwowe zachowane, a krążenie prawidłowe, wzwód jest silniejszy, pobudzenie łatwiejsze, a życie seksualne bardziej satysfakcjonujące. To nie magia. To biologia plus codzienny nawyk. To, o czym dziś rozmawialiśmy, może wydawać się proste, może nawet oczywiste. Ale to właśnie takie drobne, codzienne nawyki mają największy wpływ na to, jak czujemy się we własnym ciele i jak funkcjonujemy w bliskości z drugą osobą. Wielu mężczyzn przez lata ignoruje sygnały wysyłane przez organizm, tłumi dyskomfort, wstyd czy niepewność, wierząc, że prawdziwa męskość polega na milczeniu i wytrzymaniu wszystkiego po cichu. Tymczasem dojrzałość, siła i świadomość zaczynają się wtedy, gdy potrafimy spojrzeć na siebie z troską, bez walki, bez wstydu, jak na kogoś, o kogo warto zadbać. Penis, erekcja, przyjemność to nie są tematy tabu. To naturalne elementy życia, zdrowia i relacji. A dbanie o nie nie jest słabością, lecz odpowiedzialnością i szacunkiem do samego siebie. Być może podczas oglądania tego materiału rozpoznałeś u siebie pewne nawyki, które z czasem mogły osłabić twoją wrażliwość lub komfort. Być może przypomniałeś sobie momenty, które zbyłeś myślą, to przejdzie, to stres, to wiek. Teraz jednak wiesz, że ciało zawsze mówi, czasem szeptem, czasem wyraźnie, i że im szybciej odpowiemy na te sygnały, tym więcej zdrowia, siły i pewności możemy odzyskać. Nie musimy czekać, aż problem stanie się poważny. Wystarczy zacząć od drobnych kroków, łagodniejszej higieny, regularności, uważności, delikatności wobec siebie. Jeśli ten materiał był dla ciebie pomocny, jeśli dał ci nowe spojrzenie lub sprawił, że choć na chwilę zatrzymałeś się i pomyślałeś o swoim ciele inaczej, zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie. Zostaw komentarz, jeśli chcesz podzielić się doświadczeniem lub zadać pytanie. I jeśli wiesz, że są w twoim otoczeniu mężczyźni, którzy mogą potrzebować tej wiedzy, udostępnij ten film. W ten sposób robimy coś więcej niż tylko dbamy o siebie. Tworzymy przestrzeń, w której mężczyzna może być świadomy, zdrowy i pewny swojego ciała, bez wstydu i bez strachu. W zdrowie i życie. Twoje zdrowie naprawdę ma znaczenie. Dziękujemy, że jesteś z nami.